Ja, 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 ja.
Ja. GRUBSON. Kto tu tak napierdala? Aha, to ten dzio. Bo to...
Bo to J, nie zamyka mu się tutaj pomyłek. Gra muzyka niezawodny beatboxowy z bok. Zapowiada się do niego bardzo dobry rok. Toż to szok dla parchów i fok. Trzęsie się cały blok, wypadają szyby z okien. Widać gołym okiem, nie przejdziesz obojętnie bokiem. Chłopaki nadają tona na wyższym poziomie. W pionie i w poziomie, poruszą całą ziemię. Poziomie, gdy on wrogo nastawiony, parchy tomy, nie bądź zdziwiony. Każdy z nas, zwarty i gotowy, choć porobiony, kapa uderza tu do głowy. Jedno wiem, nie ma tu, to nie sen, tylko siada kru, GRUBSON, metrowy J, no i ten DJ Bambus.
Trzoda! Ja skurwysyny.
To o dziwo, sorciwo to jest jego paliwo. O dziwo, jeszcze lepiej gra mu się na żywo. Się ludzie dziwią, skąd takie dźwięki wydobywa. Pierwszy do majka wyrywa i to nie ma wybacz. Bywa, że przejmuje go inicjatywa. Na bibach tańcuje, pływa, jak w wodzie ryba. Podrywacz, wypatruje, wyrywa. Potem się nagle zmywa, jeden drugi pyta, czy się to widział. On śmiga sobie, jak gdyby nigdy nic, nic. Bazy zdobywa, czodowy zawodnik, nikt, nikt nie kręci lola lepiej.